W pompie ciepła możemy również ustawić harmonogram wakacyjny. Wygląda on w ten sposób, że ustawiamy czas wyjazdu na wakacje. Powiedzmy tutaj mamy 24 luty. Czas powrotu z wakacji. Ustawmy sobie 28 luty. Następnie przesunięcie temperatury krzywej grzewczej. Powiedzmy minus 15 stopni. Przesunięcie temperatury ciepłej wody użytkowej, też powiedzmy minus 15 stopni. I pompa ciepła po włączeniu tego harmonogramu wróci do normalnej pracy swojej 24 godziny przed naszym powrotem z urlopu. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i za poświęcony czas. Mam nadzieję, że nagrany przez nas filmik ułatwi Państwu użytkowanie pompy ciepła. Jednak chciałbym zaznaczyć, że jeśli pojawią się jakiekolwiek problemy z pompą ciepła, służymy naszą pomocą. Proszę dzwonić na numer 501 231 434. Dziękuję bardzo.